Cześć kochani! Pokażę Wam dziś dużą i bardzo fajną rzeźbę. Nigdy takiej nie widziałam. Jak widzicie, to rzeźba konia. Ihaha! Obchodzimy go teraz z różnych stron. On jest tylko wykonany z gazet. Jak widzicie, tu się rusza jego ogon, grzywa też. Takie rzeźby dla mnie to jest prawdziwa sztuka. Bo pomyślcie sobie, ile gazet i ile trzeba by było mieć weny, żeby zbudować coś takiego tylko z gazet.